Cześć, tu Magda z kanału Mój Mały Eden. Dzisiaj odcinek z cyklu Ekologia na co dzień. W dzisiejszym odcinku przetestujemy wypalarkę elektryczną do chwastów i zapalarkę do grilla w jednym oraz zrobimy gnojówkę z pokrzywy. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Chwasty to największy wróg każdego ogrodnika. Pojawiają się wszędzie, gdzie są zwykle niepożądane. U mnie największy problem stanowią chwasty w kostce granitowej. Do tej pory zwalczałam je takim oto sprzętem. Unikam chemii w ogrodzie, więc szukam ekologicznych e, rozwiązań. Dlatego wybrałam wypalacz. Plusem wypalaczy jest to, że nie powodują szkód w środowisku naturalnym, są lekkie i wygodne w użyciu, ciepło jest skierowane precyzyjnie na roślinę. Minusem jest to, że istnieje ryzyko pożaru, gdy w pobliżu mamy materiały łatwopalne. Ostatnio zakupiłam taką oto wypalarkę elektryczną za sześćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt i postanowiłam ją przetestować. Specjalnie zostawiłam chwasty, żeby sprawdzić, jak poradzi sobie z większymi chwastami. Producent zapewnia, że wypalarka wypala chwasty w przeciągu pięciu sekund. Ma dwa ustawienia, czyli na jedynce temperatura osiemdziesiąt stopni, na dwójce sześćset stopni. My wypróbujemy tą opcję sześćset stopni, a więc do dzieła. Wybieramy mały chwast, zbliżamy, przytrzymuję więcej niż pięć sekund i chwast jest wypalony. Zobaczcie, teraz spróbujmy na większym. Tak, i jeszcze większy, kolejny wypalony. Zobaczymy, czy ta trawa jest w stanie się wypalić. Czuć zapach spalenizny i efekt jest taki, że jest wypalona, czyli działa. Czas na przygotowanie gnojówki z pokrzywy. Gdzie i jak zbierać pokrzywę? Wybieramy miejsca daleko od drogi i od pól ze względu na spaliny i opryski. Ważne są rękawice. Moje ulubione to, to są co prawda rękawice do róż, ale nic się nie dzieje i młode pokrzywy nie parzą. Jak przygotować gnojówkę? Młode rośliny zrywamy przed kwitnięciem i wrzucamy do odstanej wody w proporcji jeden do dziesięciu, czyli dziesięć litrów i około kilogram pokrzyw.
Tu sobie przygotuję łopatkę, żeby nie zamaczać. Oczywiście mo- możemy robić gnojówkę z pokrzyw w większym pojemniku. E, teraz mamy zamoczone rośliny i ta gnojówka musi odstać w słonecznym miejscu dwa trzy tygodnie, w zależności od pogody. Wiosną wystawiamy ją na miejsce słoneczne, latem na bardziej e, zacienione. Ciecz intensywnie się pieni, czyli zachodzą tam procesy fermentacyjne. Od czasu do czasu mieszamy, na przykład łopatką. Do zasilania stosujemy gnojówkę, która się e, przestanie pienić. Jak się pieni, to znaczy, że zachodzą procesy fermentacyjne. Ja mam taki patent podglądnięty w internecie, że żeby nam tutaj się nic nie dostało, żadne ptaki i inne e, owady, to możemy przykryć gnojówkę starymi rajstopami. Nadal mamy dostęp powietrza, bo tylko w warunkach tlenowych powstaje taka gnojówka. I po dwóch, trzech tygodniach łatwo przecedzimy, tu rajstopy związujemy i mamy czysty, czystą gnojówkę. Rozcieńczamy ją, jedna część gnojówki, pięć części wody i podlewamy warzywa. Szczególnie lubią gnojówkę z pokrzyw pomidory i ogórki. Myślę, że to jest bardzo ekologiczne podejście, tym bardziej, że starajmy się uprawiać warzywa w sposób ekologiczny. Drugi patent jest taki, że możemy w dołek, w którym wsadzimy pomidory, wlać albo wsypać po prostu zerwane pokrzywy. To już wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że zachęciłam Was do ekologicznego podejścia w Waszych ogrodach. Zapraszam na mojego Instagrama i na Facebooka i do subskrypcji moich filmików. Zapraszam też na kolejne filmiki w poniedziałki i środy o godzinie ósmej.